Can you hate me? Witam. Nie klękaliśmy. Cieszę się bardzo. Jestem mile zaskoczony postawą polskich piłkarzy, że nie dali się, tak powiem, ponieść presji politycznej, modzie politycznej w cudzysłowie, i nie błaznowali na boisku. Dla mnie ta cała akcja jest totalnie z dupy. Jest nielogiczna, bo ja ją tak rozumiem, że osoby, które ją wspierają, popierają, wyrażają swoje poparcie dla życia czarnoskórych ludzi, więc nie wiem, przedtem go, nie wiem, nie wyrażały. Tak jakby po prostu do czasu tej akcji życie ludzi żółtych, czerwonych, niebieskich czy, czy czarnych nie miało znaczenia. Kurczę, jeszcze klękając, ludzie, no szanujmy się naprawdę. Masakra. Lecimy.
Fuck this.
Okej. Jesteśmy po trzech meczach eliminacji Mistrzostw Świata, które dzięki petrodolarom będą organizowane w Katarze w roku dwa tysiące. Szczęśliwie zremisowaliśmy z Węgrami, wygraliśmy z Andorą, co jak pokazała następna kolejka, okazuje się cennym zwycięstwem, bo Andora kopać w piłkę umie i gładko pokonała naszych brathanków z Węgier i przegraliśmy z naszym odwiecznym rywalem Anglią. Przed każdym meczem balon jest totalnie pompowany. Szczerze powiem, że nie do końca wierzyłem, że jesteśmy w stanie pokonać. Myślałem, że dostaniemy trzy zero. Jednak muszę teraz oddać honor, ponieważ tak słabej Anglii dawno nie widziałem. Naprawdę. Nie wiem, czy taktyka naszej prezentacji była taka, żeby ich uśpić, bo naprawdę grą w pierwszej połowie to zrobiliśmy. Do tego doszedł bardzo kiepski według mnie komentarz, który był w telewizji polskiej. Zresztą zobaczcie sami, bo ten moment bardzo utkwił mi w pamięci.
No, pierwszy kontakt z piłką Jóźwiaka, zobaczymy, co z tego będzie. Utrzymał się, mimo że tam Siłel robi wszystko, żeby mu przykrzyć życie.
No ale w tym miejscu boiska to chyba pierwszy raz byliśmy dzisiaj. Jakby Po prawej stronie, daleko na wysokości pola karnego przeciwnika.
Po prawej stronie.
Druga połowa inna. Pytanie tylko, czy lepsza wykonanie naszej reprezentacji, czy gorsza wykonanie reprezentacji Anglii, która sprawiała wrażenie, że naprawdę myśli o wspólnym prysznicu i w ogóle. Tak czy owak, no szkoda, kurczę, bo brakło pięciu minut, żeby wyciągnąć cenny remis na legendarnym Wembley. Remis, który, że tak powiem, poszedłby w świat, a nikt by nie pamiętał, w jaki sposób został osiągnięty. Więc
Fuck this.
mamy cztery punkty. Plan, można powiedzieć, zrealizowany został w połowie. Zobaczymy, co będzie dalej.
Jednak ja sądzę po tym skończonym zgrupowaniu, że troszkę sportowo to przegraliśmy. Przegraliśmy dlatego, że przed meczem było robione wszystko, żeby Robert mógł nas poprowadzić do trzech zwycięstw kolejnych oczywiście, przed, przy okazji zwycięstwa nad Anglią. Działacze, politycy ciągnęli za sznurki, żeby pomijać te wszystkie procedury związane z kwarantanną. Jednak za dziesięć piętnaście lat no, nikt nie będzie pamiętał, czy wygraliśmy tę eliminację, jak graliśmy, czy awansowaliśmy na turniej finałowy. Jednak każdy pamiętałby o tym i wiedział o tym, że właśnie Polak na niemieckiej ziemi zdobył w jednym sezonie więcej niż czterdzieści bramek, detronizując przy okazji Niemca, detronizując rekord, który bodajże ma już około pięćdziesiąt lat. Ja, ja oczywiście rozumiem profesjonalizm Roberta, jego sportową, reprezentacyjną ambicję, jednak taki wyczyn byłby zwieńczeniem jego kariery. On już naprawdę osiągnął wszystko, wszystko, co mógł oczywiście w piłce klubowej. I jestem zdania, że jak najbardziej należy mu się. Liczę, że, że te kotleciki, które tam sojowe mu tam ubija, ubija i karmi z procy go Ania, zrobią w końcu robotę i też ten jego organizm tak się zregeneruje, że no będzie nam dane mieć taką narodową radość, że wszyscy, wszyscy Polacy, którzy tam jeżdżą do pracy do Niemiec, tam układają płytki tym naszym zachodnim sąsiadom, pomimo tego, że tam Niemiec będzie mówił not good, tam krzywo jest, krzywo, to my tam będziemy mówić, a kurwa dobrze, Polak wam nastrzelał. Zdrowiej, Robert. Do zobaczenia.